Ja jestem Kaceperos i witam was w kontynuacji odcinka z akcji słoneczników. Ym, no, jak wam się film podoba, to moglibyście zostawić lajka. No, bardzo by mi było by mi miło. Jeśli macie inną decyzję, no to też jest, też, też jest taka opcja. Jeśli się wam um, cały mój content podoba, moglibyście też zasubskrybować. Jeszcze fajniej by było z dzwoneczkiem, jakbyście, jakbyście chcieli wszystkie live'y, shortsy, filmy, no to trzeba słoneczki, z, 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 kur, z, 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 no wiecie z czym. No i no, no i mogli też byście wejść. A, no i lecimy po pięćdziesiąt subów, gdzie w drodze będziemy mieli trzydzieści jeden, to będzie y, mój rekord, bo najwięcej miałem trzydzieści, nie? Na poprzednim kanale. Ale niestety go straciłem, tak samo jak na TikToka, gdzie miałem tam ponad trzy tysiące obserwacji. No niestety teraz mam około czterysta i chcę, chcę to odbudować, nie? No. I możecie na Snapchata wejść, ale nie wiem, komu to potrzebne. Mm. No i na Instagrama. Linki macie w opisie. A, no i jak to jest tak, mamy taki deal, że ja, bo YouTube mi tak, no, że żeby rob-, robić live'y, trzeba mieć co najmniej pięćdziesiąt subów. No i no i yy, muszę zrobić więcej shortsów. Ja, no i założy, założymy taki deal, że ja będę robił więcej shortsów, śmieszne momenty. Ym, no a wy zasubskrybujecie. Mamy już czternaście subów na ten moment, jaki ja tu nagrywam. O, będzie sypanko. Dojdziemy do końca. No, o pierwszej pięćdziesiąt dwa koszenie. Wow.
Dobra. Gdzie jest, gdzie jest ten mak? Tam chyba gdzieś. Ale pierwsza pięćdziesiąt trzy. Ciemnia. Ło. Ale klimat. To była kukułka, czy mi się coś wydawało? Dobra, jedziemy! Nie wiem. Ja chyba będę wymieniał na większą jeszcze jakby dostawkę do tej przyczepy. To pięćdziesiąt ton załadunku. A można jeszcze większą kupić. Tam jest siedemdziesiąt ton załadunku. siedemdziesiąt ton jakichś tych, no. Leci czy nie leci? Muszę wsiąść. Odblokować. O, leci. Sypie. Ej. Nawet dużo. Ty czemu? No to nieźle. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze... Nie, no zrobimy dopiero połowa pola jest. Znaczy już. pięć minut odcinka. Wczoraj robiłem wod, tak. Taka. Bo jeszcze w czerwcu. A. To nie. To już po przyszłym roku. Jakieś sianokosy zrobimy. Ja jeszcze nie zabrałem tamtej trawy. Muszę przetrząsić i zgrabić. To po...
No dobra, zaraz kończymy. Zobaczymy, jakie pole mamy jeszcze. Będziemy mieli jedenastkę, trzynastkę jeszcze. Dziewiątkę, szóstkę, dziesiątkę. Teraz pojedziemy na następne pole. Jak skończymy to pole, to pójdę do domu się wyspać. Tylko piątej, szóstej zaczniemy. Tak trochę, chociaż już jest tak jasna noc, że tak powiem. I chyba tylko żeby... Wow! Na raz, żeby było. Oj, będzie trudno. Albo będzie luźno. He. To już dobra. Zostawię na tym polu rzeczy. Albo i pojadę. Dobra, sypiemy. Oj.
No syp się. Dobra. My zaraz się widzimy. A, już szósta rano. Ja tu musiałem wrócić kombajnem na gospę, na gospę, bo no musiałem wymienić header. Bo chyba, bo jedziemy na jęczmień. No. Wszystko brudne takie. Aj, broń źle pojechałem, ale tam rozrzutnik tam stoi. Dobra, teraz tu musimy w lewo. Polną tak sobie wybrałem. Wow. Dobra, teraz kombajnem do miasta. Co tu? Wow. Mia- mieliśmy soję kosić, ale jednak będzie jęczmień. Dobra. A jeszcze nie, nie, nie gotowe. Co, teraz będziemy jechać makiem sprzedać słoneczniki. Słoneczniki. E, słoneczniki. Najwięcej to pasza i zboża, ale kupiłem olejarnię, czyli niepotrzebną mleczarnię.
No, czyli jak mamy... A, okej. Ale blisko. Bo tam. Przez drogę tak... Dobra. O kurde. To nie. Tutaj. O kurde, będzie problem. A. No. Kupiliśmy olejarnię, teraz możemy słoneczniki. Olmuchle Gustman. Dobra. Szybko, cyk. Ile? A, no tak. Teraz jedziemy. No, mamy długą traskę. Ale to szybko, cyk. Szybciutko, bo to osiemdziesiąt. To tam. O kurde. Yy, zaraz się widzimy. Już jesteśmy, o, na tym zjeździe, czyli przed y, miastem. O, już wjeżdżamy do miasta. Osiem dych w mieście, czajcie. Tu jakieś dzwony biją.
Dobra. Dopiero szósta trzynaście, więc czekam, aż urośnie, urośnie i wtedy zacznę nagrywać. Witam was dopiero o trzeciej w nocy. Nie, nie, nie pytajcie, jak tu weszłem. Um, jęczmień rósł prawie osiemnaście, ponad osiemnaście godzin. Nie licząc, nie licząc, że trzy godziny padało. Więc jakby trzy godziny temu mógłbym to zacząć, ale no. W końcu kosimy. Od szóstej rano we wrześniu do trzeciej. No, także no. Jeszcze w październiku. A co jeśli byście chcieli na szybkie sianokosy w październiku? Mam takie pole, co można skosić. Napiszcie w komentarzu. Już trochę urosła trawa. A tak do dwu-, jeszcze do dwudziestu minut filmu i kończymy. Za tydzień będzie... No. Dokończymy to pole. Może jest wąskie, ale jest długie. Dawno nie było na słomę. O, to te pole. Tylko coś tak... A nie, już nawet. I fajny zestaw. Może jak w przyszłym odcinku, jak to, to pole skończymy i to wtedy tamte takie szybkie sianokosy zaczniemy. Mogłem pójść spać, ale nie, ale, ale dobra. Dwie godziny później bym dopiero zaczął. Ale jeszcze zanim bym dojechał, to Więc tak się ściągnąłem w kombajnie albo w maku. Miałem do wyboru. I tak siedziałem później na rurze. Tylko za długo, ale już tam zostałem, więc chciałem tak za- zacząć yy, kolejną scenę jakby. Że no na przy polu tam, że nagle jestem na rurze. Nie pytajcie, jak tam weszłem. Nieważne. Ważne, że mam kosimy jęczmień w końcu. Dopiero w październiku, ale kosimy. Dobra. I tym akcentem kończymy dzisiejszy film. Dziękuję, że byliście do końca. No i co? No i się żegnamy. Pa, pa.